Matematyka, poziom rozszerzony, matura z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z czerwca. Jest to matura w formule dwa tysiące dwadzieścia trzy, czyli są to zadania dla absolwentów szkół podstawowych i cztery lata liceum. Zadanie jedenaste, zadanie z ciągami. Ciąg A B C jest trzywyrazowym ciągiem geometrycznym o wyrazach dodatnich, czyli już od razu zapiszę założenie, że A, B i C są większe od zera. Ciąg dwa A, dwa B i C plus jeden jest trzywyrazowym ciągiem arytmetycznym, czyli skoro A B C jest większe od zera, to dwa A też większe od zera, dwa B też, C plus jeden też, czyli jest to też ciąg o wyrazach dodatnich. I ponadto spełniony jest warunek C minus B jest równe sześć. Ja tutaj zapiszę dwa układy. Jeden układ, który będę rozwiązywał i to jest właśnie tutaj ten, który za chwilę zapiszę. To jest tak, ponieważ A B C tworzy ciąg geometryczny, to znaczy, że b kwadrat jest równe A C i to jest z ciągu geometrycznego. Dalej dwa B, dwa A, dwa B i C plus jeden to jest arytmetyczny, czyli środkowy wyraz to jest średnia arytmetyczna skrajnych plus C plus jeden przez dwa i to wiem z ciągu arytmetycznego. No i trzecia rzecz z treści zadania, C minus B jest równe sześć. I to wiem z treści zadania. I taki układ trzech równań z trzema niewiadomymi <clears throat> będę miał do rozwiązania. Inaczej, czyli teraz tak, będę korzystał z tego, że skoro A B C to jest ciąg geometryczny, to te wyrazy mogę oznaczyć przez A, A Q i A Q kwadrat. To korzystam z tego, że ciąg jest geometryczny. Dalej dwa A, czyli dwa razy, yy, nie dwa A, tylko yy, ciąg jest yy, dwa razy środkowy wyraz, czyli dwa A Q, to jest suma wyrazów skrajnych, to jest dwa A, czyli też tutaj będzie dwa A, C plus jeden, czyli A Q kwadrat plus jeden przez dwa i to jest z ciągu arytmetycznego. No i c minus b jest równe sześć, czyli A Q kwadrat odjąć A Q jest równe sześć. I w tym momencie mam układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi, no ale czy on jest łatwiejszy do rozwiązania, to by trzeba pewnie e, sprawdzić. dwa b, czyli dwa A Q, dwa A, c plus jeden przez dwa i c minus b przez sześć. No bo tutaj oczywiście gdybym podpisał, to to jest A, to jest B i to jest C. Będę rozwiązywał tylko ten układ po lewej stronie, czyli ten niebieski. Zacznę może od tak, z, pierwszy, z trzeciego równania, zapiszę je jako pierwsze, wyznaczę na przykład C, czyli C jest równe sześć dodać B. Podstawiam to do pierwszego równania, czyli b kwadrat to jest a razy sześć dodać b. I podstawiam to do drugiego równania, czyli dwa b równa się dwa a plus c, czyli plus sześć plus b plus jeden przez dwa. Pierwsze równanie tutaj mam wyznaczone c, w kolejnych dwóch już nie mam c, czyli to c zostawiam. Do niego wrócę, jak będę miał już wyznaczone b. W tej chwili zostaje mi układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi. Pierwsze na razie przepiszę, to znaczy drugie, które będzie w tej chwili pierwszym, sześć plus b, a będę uporządkowywał to, to tutaj równanie, czyli tak pomnożę to razy dwa, czyli cztery b jest równe dwa a plus siedem plus b. No i z tego bym musiał się zdecydować tutaj na jedną literę. Chyba wyznaczę A, bo tutaj mam A do podstawienia, a gdybym wyznaczył B, no to mam B tu i mam B też tutaj, czyli w dwóch miejscach mam do podstawienia. To wygodniej mi będzie jednak chyba A. sześć dodać B, <clears throat> czyli minus dwa a jest równe siedem odjąć trzy b, czyli a jest równe, dzielę przez minus dwa, to to trzy drugie b odjąć siedem drugich. I to równanie podstawiam do tego pierwszego, czyli b kwadrat to jest trzy drugie b, trzy drugie b, mm, trzy drugie b odjąć siedem drugich razy sześć dodać b. No i z tego mam e, równanie kwadratowe, które tutaj trzeba będzie rozwiązać, pamiętając o tym, że a, b i c, w tym przypadku interesuje mnie tylko b, e, to są liczby e, dodatnie, czyli b kwadrat jest równe sześć razy trzy drugie to jest dziewięć b, dodać trzy drugie b kwadrat, odjąć dwadzieścia jeden i odjąć siedem drugich b. Pomnożę, mogłem wcześniej na właściwie to wyłączyć jedną drugą, czy pomnożyć przez dwa, teraz to pomnożę, żeby nie mieć ułamków. osiemnaście b plus trzy b kwadrat odjąć czterdzieści dwa odjąć siedem b, czyli minus b kwadrat minus osiemnaście, nie, bo tutaj jeszcze mam siedem, czyli minus jedenaście b i plus czterdzieści dwa. No, dla wygody, żeby to a mieć dodatnie, pomnożę to przez minus jeden, czyli b kwadrat plus jedenaście b odjąć czterdzieści dwa jest równe zero, czyli delta sto dwadzieścia jeden odjąć cztery razy jeden razy minus czterdzieści dwa, czyli sto dwadzieścia jeden plus sto sześćdziesiąt osiem to jest dwieście osiemdziesiąt dziewięć, pierwiastek z tego jest siedemnaście, czyli jedno b to jest jedenaście plus siedemnaście, o, nie z tego podstawiam, bo muszę z tego ostatniego najlepiej, czyli minus jedenaście plus siedemnaście przez dwa. Tu jeszcze raz podstawiam to z tego równania. Oczywiście można podstawiać z tego wyżej, tylko odpowiednio wtedy będę dzielił przez minus dwa. To jest sześć przez dwa, czyli trzy, lub b dwa równa się minus jedenaście minus siedemnaście przez dwa, to jest minus dwadzieścia osiem przez dwa, czyli minus czternaście, które oczywiście jest mniejsze od zera, czyli nie spełnia warunków zadania. Czyli B jeden jest trzy. Teraz wracam, tutaj gdzieś zostawiłem A, to jest trzy drugie B minus siedem drugich. trzy drugie B minus siedem drugich, czyli trzy drugie razy trzy to jest dziewięć drugich odjąć siedem drugich, dwie drugie, czyli jeden. I B to, C to jest sześć plus B, C równa się sześć plus B, czyli sześć plus trzy, czyli dziewięć. No i teraz jakie było pytanie w zadaniu? Oblicz A, B, C i zapisz obliczenia. Odpowiedź A jest równe jeden, B jest równe trzy i C jest równe dziewięć.